Cześć widzowie! Ostatnio, gdy składałam pranie, zdałam sobie sprawę, że wszystkie najlepsze rzeczy w mojej szafie są z drugiej ręki. Od czasu do czasu chodzę na lumpy i wynajduję jakieś takie pojedyncze rzeczy, które zostają ze mną na długo. Na pewno dłużej niż te rzeczy z sieciówek. I dzisiaj dałam sobie challenge, żeby kupić parę konkretnych rzeczy z mojej tablicy z Pinteresta. Zależy mi na koszulkach w paski, chcę, żeby były dobrej jakości. Marzą mi się też takie spodnie, taki ciemny jeans, ewentualnie czarne albo brązowe. No raczej baggy jeansy niż rurki. I ogólnie podobają mi się też sweterki. Gdyby były jakieś sweterki wełniane, byłabym mega szczęśliwa. Także jeśli jesteście ciekawi, czy udało mi się znaleźć te konkretne rzeczy, zostańcie do końca.
Pierwszy lumpeks nazywa się Tania Odzież i mieści się na ulicy Mazowieckiej w Garwolinie. Mój absolutny faworyt lumpowy w tym mieście. Kocham go za to, że jest duży. Znalazłam tu dwa razy rzeczy z Uniqlo i nie czuję tu jakiejś presji, że muszę szybko przeglądać ubrania, bo zwykle nie ma dużo ludzi. Dzisiaj jest dzień dostawy, zatem każda sztuka kosztuje 14 zł.
Kocham tego lumpa naprawdę. Jestem właśnie po pierwszym lumpie.
Drugi lumpeks to także tania odzież, ale tego lumpa znajdziecie na Alei Legionów 48 w Garwolinie. Ten też jest ok, ale mniej go lubię. Jest tu znacznie więcej ludzi, mniej ubrań i jest jakoś tak zimno. Znalazłam tu kiedyś sweter 100% wełny. Dzisiaj dzień dostawy, więc każda rzecz jest indywidualnie wyceniona. Nie są tu jakieś mega wysokie ceny. A tutaj też znalazłam wełniany sweter, ale był kompletnie sfilcowany.
Pierwsza rzecz to są takie brązowe spodnie, które są nieco baggy. Te spodnie są z marki Fade Out. Nie znam. Są wykonane w 100% z bawełny. Czuć, że jest to taki porządny, gruby jeans. Bardzo mi się również podobają kieszenie oraz ich kolor. Tylko niestety troszkę odstają po bokach. Mam nadzieję, że da się to naprawić u krawcowej. Koszt tych spodni to 14 zł. Kolejne spodnie to takie a la jeansy. Właśnie w takim kolorze szukałam spodni. Nie są one idealne, bo wolałabym, żeby były luźniejsze, ale generalnie podobają mi się, są takie klasyczne. Te spodnie są z jakiejś marki Straight, też nie znam. Tak samo jak w poprzednich bardzo podobają mi się kieszenie. Moim zdaniem są takie oldschoolowe. Koszt tych spodni to 21 zł. Kolejną rzeczą jest taka koszulka w paski. Właśnie strasznie polowałam na koszulkę białą w czarne paski, no i się udało. Jest trochę może krótsza niż bym chciała, ale pod właśnie jakąś koszulę czy sweter wydaje mi się, że będzie wyglądać super. Koszulka jest wykonana w 95% z bawełny i 5% to jest elastan. No i czuć, że jest taka bardziej rozciągliwa. Generalnie jest super. Koszt tej koszulki to 10 zł. Kolejna koszulka, też w paski, również biała, ale tym razem są to takie turkusowe paski. I ta jest na długi rękaw. Bardzo mi się podoba. Jej skład to 100% bawełna.
Koszt tej koszulki to 14 zł. Kolejną rzeczą jest brązowy sweter z H&M-u z sekcji dziecięcej. Jest wykonany w 100% z bawełny. Koszt tego sweterka to 14 zł. Byłam tylko w dwóch lumpach, a znalazłam superowe rzeczy, moim zdaniem. Mam nadzieję, że zostaną ze mną w szafie na jak najdłużej i zachęcam Was do kupowania właśnie rzeczy z drugiej ręki, bo to, co się komuś może już nie podobać, dla innego może być naprawdę perełką i można znaleźć cudowne rzeczy w lumpeksach. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy filmik. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz komentarz i zachęcam do subskrypcji. Zbieram subskrypcje. Na razie!